Witam, dziurawce! Cycki do przodu! Jesteście w szkole policji w Słupsku! Dzisiaj postaram się was zapierdolić!
Dlaczego chce pani zostać policjantką?
Żeby wypocząć, będę wracać po ośmiu godzinkach i luzik.
Będziesz zajebana. To co mam zrobić?
Marcinku, co się z tobą stało?
Jacek, ja po prostu teraz adwokata mam.
Sędzia Malwina Waniek, dowódca specgrupy, podinspektor Tadeusz Ścibor. A co to będzie za lista?
Lista śmierci.
Dziś spływają środki. Będę coś z tego miał?
Pierdolę liczarkę, trzeba ważyć.
Gdzie ty się kurwa zacząłeś ubierać? U Arkadiusza?
Kurwa, zafarbowały od czegoś twojego.
Gang się pręży, że odjebie policjanta, który wtedy strzela.
A jest jakiś drugi wydzierany z irokezem i w różowych dżinsach.
Zaproponowali mi ochronę osobistą.
Na czym ta ochrona ma polegać?
Na tym, że jak będziesz chciał gdzieś wyjść, to cię zawiozą.
Kurwa, to zajebiście przecież. Tylko musimy casting zrobić na tych ochroniarzy. Przecież ja nie będę z jakimś trolem jeździć.
Dostali od policjantki listę śmierci, którą podobno zrobiłeś. Mają wszystkim dać ochronę.
Znasz gościa?
Znam.
Teraz będziesz musiała się zastanowić, czy jesteś policjantką, czy dupą gangstera.
Ja pierdolę. Co to jest?
Pochodnie z Leroya.
Zajebiście.
Pozwolą, żeby dziecko zostało w więzieniu od zera do trzeciego roku życia. To jest najważniejszy okres w życiu dziecka.
Będę z twojej pensji żyła. Mhm. Ale dziś sobie kupiłam krem za dwieście siedemdziesiąt jeden.
No i?
No i chuj, nie będę żreć przez trzy dni.
Gazem go jednym.
Niebezpieczna kobieta.
Raz mi ręka poleciała, drugi raz poleci, drugi raz to zrobię. Ja już to znam.
Kurwa, wdepnęłam w niego.
Goebbels.
Cześć, dzwonię, bo wdepnęłam w trupa.
Patrz, jakie bydle.
Niech pani się nie boi, ja mocno go trzymam.
O kurwa!
O, mandacik za przeklinanie.
Kurwa, jaki fajny gołąb.